Mamy czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. No i tu się pozmieniało, słuchajcie. Wejściówki kosztują trzy tysiące, nie dwa i pół tysiąca jak jeszcze rok temu. Ale ze wzrostem cen idą zmiany. Te dwa domki drewniane, brązowe, to jakaś tymczasowa przebieralnia. Także coś tu się dzieje. A z tyłu budują porządną szatnię. Chodzimy, zobaczymy. No to powiem tak. <laughs> Takich luksusów w Hruni przed laty to nie szło uraczyć. No i zobaczymy, jak sam, jak samo gorące źródło.
Sorrow. Please pray when all you feel is you.
Basenik też się rozrósł, fajnie. To oczywiście nie wygląda teraz dobrze, ale przyjdzie czas i na to.
I let go. I tell you hope is gone if you don't stay. I tell you I am done if you don't show me the way. Please stay, if only for today.
Młodzieży, proszę się uśmiechnąć.
Please stay when you see the sky is low. Please pray, I know you don't believe so. Please stay when I demand you to go. Please say I am the one you will
Zimą, słuchajcie, jest ten plus jeszcze, że oczywiście jest szansa na zorzę, nie? Więc sobie tutaj można leżeć i, i czekać. Tak jest. Nie mówiąc o tym, że śnieg też dodaje oczywiście uroku, nie? Jak leży.
Ale nie będziemy już czekać na
<laughs> No.
only for today. Will you return before I drop? I've raised the sun.
Tylko tak, żebyśmy... Nie, zróbcie tak, żebyśmy byli na golasach.